Witam serdecznie, moi drodzy, w ten kolejny wspaniały dzionek, moi drodzy. Moi drodzy, zobaczcie, co się dzieje na całym świecie. Jedność, na całym świecie prawda, na całym świecie prawda wychodzi na jaw. Na całym świecie, z różnych źródeł, z różnych, słuchajcie, stron świata dobiegają wspaniałe informacje. Słuchajcie, zacznijmy sobie tutaj od Szwajcarii. Zobaczcie, Szwajcaria już w czerwcu planuje weto, w sensie weto. Robią referendum, w którym będą chcieli odwołania, zawieszenia wszystkich decyzji rządu związanych z tym całym zamknięciem gospodarki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, tak? Więc to już się dzieje, wychodzi to na jaw, jest to oficjalne pisma, można sobie wszystko pogrzebać, poszukać. Kolejna fantastyczna sprawa, słuchajcie, która wczoraj obiegła też świat i warto o niej wspomnieć, myślę, bo to jest też takie pokrzepiające, takie, wiecie, gdzieś coś, iskierka nadziei, wiecie, lepiej mówić o dobrych rzeczach niż o złych, bo chociaż raz byśmy mogli wyolbrzymiać szczęście, a nie, wiecie, użalać się nad sobą i wyolbrzymiać różnego rodzaju smutki. Więc kolejna dobra informacja, słuchajcie, Teksas zaczął bodajże i dołączyło już do tej pory, jak sprawdzałem rano, 15 stanów, które stwierdziły, że nie ma żadnego wirusa, cofają wszystkie, słuchajcie, obostrzenia, zakaz chodzenia w maskach, zakaz cyrków, zakaz całego udawania, iluzji i tak dalej, i tak dalej. Wyjazd wszystko zrobili. Od dzisiaj normalnie już sobie śmigają, wszystkie biznesy otwarte, wszystko pootwierali, wszystko. I w Teksasie tamten, nie wiem jak się nazywają ci burmistrzowie, czy jak oni tam się nazywają, powiedział, że ani przedsiębiorcy, ani ludzi, ani wszystkie struktury, załóżmy tam wewnątrz tego danego stanu, nie potrzebują w ogóle państwa do niczego. I tak samo, słuchajcie, jest z każdym obywatelem, nie wiem, krajem, człowiekiem, tak? My nie potrzebujemy, słuchajcie, żeby ktoś nad nami sprawował, wiecie, jakąś pieczę, żeby ktoś nam batem mówił, co możemy, czego nie możemy, tak? To jest po prostu system, iluzja, Matrix, nazwijmy to jak chcemy, ale powstało to właśnie po to. Wszystkie, słuchajcie, prawo, sądy, bankowość, księgowość, wszystkie różne te odnogi zostały stworzone po to, aby kontrolować ludzi i system obsadził, słuchajcie, te stanowiska niepotrzebne, bo to jest niepotrzebne, żeby jakieś podatki od nie wiadomo czego i tak dalej, i tak dalej, to jest tylko hajs dla systemu. I moi drodzy, system sobie obsadził, to ta grupka tych osób, która działa pod ramionem korporacji. I to jest na całym świecie, to nie jest tylko, wiecie, niektórzy mówią znowu PiSu wina, PiSu wina, nie PiSu, nie PO, nie SLD, a wszystkich ich razem wziętych, moi drodzy. To jest wszystko, zbieramy teraz owoce, wychodzi na jaw cała ich działalność, słuchajcie, wałek za wałkiem, wałek pogania, znikające, no słuchajcie, no dalej, znikające pieniądze i tak dalej, wiecie, no każda partia nakradła ile się dało i no i wiecie, no i tak, osądzimy ich, osądzimy ich, nie? No zobaczcie, no to już jest gra, ja mam 30 lat, tak, wiele osób jest starszych, które mnie ogląda i słuchajcie, to jest ten sam proces, ten sam proces, ta sama gra, ta sama sceneria, zobaczcie, no już na szczęście wyrastamy z tego, tak, dorośliśmy, zauważyliśmy przez wiele pokoleń, że to jednak Nic się nie zmienia oprócz rozgrywających przy stole, tak? Więc moi drodzy, zobaczcie, nie ma to żadnych podstaw prawnych i nigdy nie miało. Posłuchajcie, korporacje podawały sobie jakieś różnego rodzaju, nie wiem, obostrzenia, jakieś umowy, jakieś swoje prawa i wpletli w to zwykłych, słuchajcie, zwykłych obywateli, zwykłych ludzi, zwykłych mieszkańców tej wspaniałej planety, słuchajcie. I zobaczcie, mijały lata, mijały lata, mijały lata i pozwoliliśmy, aby coraz to więcej korporacyjne, słuchajcie, łapki korporacyjne, wiecie, rączki, ludzie nic nie robili, bo machali ręką, łe tam to tylko jakieś tam prawo, łe tam to tylko to zabiorą, łe to mi nie jest potrzebne. I nagle okazuje się, tak jak tam mówili różni, wiecie, przed Norymbergą, że ludziom trzeba wolność stopniowo zabierać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie wyciągamy w ogóle wniosków, słuchajcie, no ja no, przepraszam bardzo, nie mów. Pewna część osób nie wyciąga w ogóle wniosków ze sytuacji z przeszłości i tak dalej, i tak dalej. I dlaczego tkwią w tym błędnym systemie, w kółko robią to samo, narzekają, są nieszczęśliwi, nic im się nie chce, chodzą do pracy, której nie chcą, robią rzeczy, które ich nie interesują, to po co to robicie? Po co to robicie i narzekacie i no nie ma to sensu dla mnie. Jeżeli coś mi nie pasuje, no to nie idę tam. Jeżeli nie pasuje mi jakaś robota, nie chodzę do nich, zmieniam ją albo robię coś innego. Jeżeli, nie wiem, nie podoba mi się osoby, z którymi spędzam czas, zmieniam je. Jeżeli nie podoba mi się, nie wiem, system, w którym żyję, nie respektuję go, zmieniam, wychodzę, dziękuję, robię swoje, do widzenia, tak. Wystarczy, słuchajcie, że każdy z nas będzie dobrym człowiekiem, nie będzie krzywdził innych, będzie się zmieniał w sobie, bo to o to chodzi, że ta zmiana musi zaistnieć w nas, słuchajcie. I tutaj zobaczcie znowu, niektórzy czekają dalej na, nie wiem, na QAnona i tak dalej, na inne te różne rzeczy, ale to słuchajcie, no to jest no, dalej to jest iluzja, wychodzenie, czekanie na coś i tak dalej, i tak dalej, tak? Wiele osób mi jeszcze podsyła, zobaczcie, tu będzie to, tu będzie to. Ostatnio nawet mi gościu podesłał, że słuchajcie, każdy dostanie po 3333 dolary, każdy na każdym koncie dostanie, już wiecie, słuchajcie, banki do tej gościówy, co tam kasę wysyła, dzwonią i się pytają, czemu, czy to na pewno zatwierdzać wszystkie te przelewy, no. No jak banki dzwonią i pytają, jak to są ta sama organizacja, więc naprawdę, no jak niektórzy mi takie rzeczy wysyłają, to mam dużo cierpliwości i rozumiecie, takiego wewnętrznego, taki budzi we mnie coś. Mówię, kurczę, no jak to jest możliwe, że przecież to jeszcze można takie coś myśleć, że ktoś będzie gdzieś coś wysyłał całemu światu na wszystkich kontach. A co z tymi, co nie mają kont? Co, ci są gorsi, nie dostaną nic? Także pamiętajcie, że najważniejsza droga jest ta, którą my powinniśmy przebyć wewnątrz siebie. Powinniśmy poznać siebie, powinniśmy oczyścić siebie, powinniśmy sprawdzić, kim tak naprawdę jesteśmy, dlaczego reagujemy tak, a nie inaczej, bo w szkole się tego nie uczyliśmy, nie uczyliśmy się o emocjach, nie uczyliśmy się, nie wiem, wyciszania, medytacji, takich rzeczy, wiecie, żeby poczuć siebie, tak? Poczuć swoją wewnętrzną energię, wewnętrzną moc, dowiedzieć się, po co tutaj jestem na tym świecie, czy jesteśmy tutaj po to, aby dalej się tłuc, walczyć, nie, ja mam rację, nie, ty masz rację, ty masz rację.
Każdy ma rację, słuchajcie. Każdy ma rację, tylko każdy ma rację z innego, jakby to powiedzieć, z innej perspektywy i z innych doświadczeń, tak? Jednak rację ma każdy, moi drodzy, i nie przeszkadzajmy sobie, szanujmy się, wspierajmy się i jeżeli tak się nastawimy, że będziemy spotykali samych takich ludzi, którzy nas pomagają, gdzieś nas, wiecie, motywują, dawają tego kopa, wiecie, dawaj, zrobisz to, dasz radę, tak? A nie, oj nie, z tym się nie da, tutaj jakbyś to 2 lata temu otworzył, teraz to już się nie opłaca. No po co mi takich ludzi słuchać było, słuchajcie. Też miałem takich, wiecie, mnóstwo kolegów, że wiecie, jakiś pomysł taki, wiecie, no troszeczkę może gdzieś tam oderwany od tego, ale nigdy mi nic nie powiedział, słuchaj, spróbuj, zrób to, dawaj, dasz radę, tak? Więc później gdzieś tam się naczytałem tych książek i każdy mówi, dobra, pomysł i realizacja. I tak zacząłem robić. Mam coś w głowie, pyk, robię, idę. Uda się, to spoko. Nie uda się, spróbowałem, wiem, że się nie uda, zyskuję coś, tak? Zyskuję doświadczenie, zyskuję jakieś umiejętności, tak? Więc wyciągajmy wnioski, słuchajcie, wyciągajmy wnioski, bo zobaczcie, cały ten cyrk, no, cały ten cyrk upada, upada cały ten świat, który oni sobie, jakby to powiedzieć, stworzyli i przystosowali nas do tego, aby w nim żyć i żebyśmy za bardzo się nie wychylali, żebyśmy byli cały czas w tych ryzach takich, wiecie, tutaj tak o. Oni niech se tam coś robią, a my tu jesteśmy super, równi i równiejsi, tak? No bo zobaczcie, no ile można razy ufać komuś, co, nie wiem, jak ktoś okłamie raz, to mówię, dobra, mogło się zdarzyć. Drugi raz to już, słuchajcie, już jest światełko, jak nienawidzę matactwa, nienawidzę, jak to, w sensie nienawidzę, no irytuje mnie, jak ktoś, nie wiem, w żywe oczy mi mówi coś, co wiem, że nie jest prawdą i tak dalej. Kiedyś, wiecie, zawsze przekonywałem, ej nie, czemu ty tak mówisz, nie? A teraz mówię, dobrze, okej, dobrze wiedzieć. No i do takiej osoby, wiecie, już się później za bardzo tam nie odzywam, nie dyskutuję, no bo jak ktoś mnie w oczy kłamie i mataczy, no to dla mnie to jest takie, wiecie, no jak traktowanie jak kogoś, jak, wiecie, jak jakiegoś, nie wiem, no osiołka albo kogoś. No i dziękuję. I tak samo zobaczcie, rząd. Ile razy te śmieszne korporacyjne ludki muszą oszukać społeczeństwo, okraść, wiecie, oskubać, wycyckać, żeby ludzie zaczęli to widzieć, żeby ludzie powiedzieli, hej, no nie, no już nas wydymali tyle razy, że po prostu teraz, no nawet nie wierzę w żadne słowo, które płynie z ich ust po prostu. No słuchajcie, jak ktoś mi mówi, nie wiem, że te ministerki teraz znowu jakieś nowe rzeczy wymyśliły, no to dla mnie to jest śmiech, no bo ludzie już zaczynają widzieć, jak ktoś tego nie chce widzieć i ktoś jest, wiecie, takim, jakby to powiedzieć, właśnie stadnym barankiem, no to to jest jego wola, jego wola, jego rola, jego świat i w takim świecie będzie żył. Do końca życia będzie, wiecie, jak to niewolnica Izaura, tak, z plecakiem ciężkim, umordowany, umorusany i taki żywot będzie wiódł. No bo jeżeli ktoś jest niewolnikiem Ma mentalność ofiary, jest niewolnikiem od urodzenia i nie chce tego zmienić, nie czuje takiej potrzeby, dobrze mu jest z życiem w takiej, wiecie, roli właśnie ofiary, takiego, że o, ja pod górkę zawsze i tak dalej, i tak dalej. Proszę bardzo, droga wolna, moi drodzy, każdy jest kowalem swojego losu i każdy może zdziałać to, na ile jest sobie w stanie samemu pomóc, na ile jest w stanie samemu rozwiać swoje różnego rodzaju wątpliwości, problemy z przeszłości swoje, przepracować swoje traumy, przepracować swoje wszystkie rzeczy, które gdzieś, wiecie, jakieś małe urazy, jakieś zadrapki, gdzieś coś kolekcjonowaliśmy w kieszeni, niepotrzebne to jest, bo trzeba to na bieżąco, wiecie, wyjazd robić, ponieważ to się później odkłada i wybucha, i zawsze wybuchnie, jak ktoś będzie tylko to odkładał. Zaraz pójdziemy. I zawsze, zawsze, słuchajcie, to będzie wybuchało w najmniej odpowiednim momencie, w którym nie będziemy się spodziewać, tak? A jeżeli mamy oczyszczone emocje, na spokojnie sobie z każdym rozmawiamy, nikt nie jest nas w stanie wyprowadzić z równowagi, zaakceptować swoją przeszłość, tak? Jeżeli podłożyłeś komuś nogę i ktoś się wywalił, zaakceptuj to, a nie mówisz, że to nie była twoja noga, tak? I jak ktoś ci później powie, ej, podłożyłeś tą nogę, to powiesz, tak, podłożyłem, przepraszam, tak zrobiłem, to byłem ja, tak, zgadzam się, kierowałem nam takie i takie przesłanki. A nie, nie, to nie była moja noga, tak? Więc wyciągajmy wnioski, moi drodzy, łączmy się w tych dobrych, miłych wibracjach, wspierajmy się, obserwujmy, słuchajcie, bo tutaj to jest też, wydaje mi się, że istotne, żeby być obserwatorem. Haneczko, zaraz. Żeby być obserwatorem, żeby wszystko robić z perspektywy obserwatora, nie podpalać się emocjami, które gdzieś tam do nas przypływają, które nie są nasze. Jeżeli w środku jesteśmy poukładani, jeżeli w środku u nas jest w nas samych wszystko przepracowane, wszystko zrobione tak, jak powinno być, więc nie będzie żadnych, jakby to powiedzieć, turbulencji i będziemy mogli na spokojnie robić kolejne kroki w swojej układance, dokładać kolejne puzzle i iść tą drogą rozwoju, motywacji, szczęścia, prawdy i miłości i będzie to się wszystko składało nam w jedną wielką całość. Także działajmy, nie bójmy się, rozwijajmy się, starajmy się przekraczać swoje granice, bo tylko one nas ograniczają. Wszystkie ograniczenia, które mamy, są w naszych głowach. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Jeszcze krótkie takie podsumowanie, słuchajcie, zobaczcie, jakby ludzie, którzy, nie wiem, tak jak mówię, prawnicy, lekarze i tak dalej, zaczęli mówić wprost o tym, co jest, o tym, jak to się wszystko rozkłada, o tym, że no nie wszystkie informacje przekazywane przez, a właściwie większość przez te różne główne źródła komunikacji, w sensie przekazywania informacji, te telewizory i tak dalej, no nie są wiarygodne. No i moi drodzy, gdyby prawnicy, lekarze i tak dalej, i tak dalej mieli, jakby to powiedzieć, wiecie, odpowiedzialność, taką, nie odpowiedzialność, taką, wiecie, no odwagę, odpowiedzialność i wyszliby naprzeciw temu całemu cyrkowi, to słuchajcie, rządy wszystkich państw są poskładane. Poskładane są, bo to jest bezprawie. To są korporacyjne, jakby to powiedzieć, Osoby, które sprzedały się korporacjom, mają hajs i oni będą mówili wszystko to, co tamci im każą, żeby dalej siać ten ferment, ten strach i tą dezinformację. Więc moi drodzy, sprawdzajmy wszystkie informacje, dzielmy się tymi dobrymi, te złe, no nie dawajmy im energii, nie dawajmy im naszej uwagi, bo to my jesteśmy kreatorami, my jesteśmy, słuchajcie, miłością, my jesteśmy tutaj, moi drodzy, kwintesencją tego wszystkiego, co się dzieje i od nas to zależy, jak to będzie wyglądało w przyszłości, jak to zostawimy teraz, z jakim ładunkiem energetycznym, czy będziemy, wiecie, szli w te rzeczy niekorzystne, te, których się boimy, czy będziemy w końcu realizować siebie, weryfikować to skąd, po co, jak, dlaczego się tu pojawiliśmy, co dobrego możemy zrobić, jakie mamy dobre cechy, jakie mamy dobre, najmocniejsze strony i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy. Więc dążmy do tego, żeby rozwijać siebie, żeby, moi drodzy, napełniać siebie i innych, wiecie, szczęściem, endorfinami, motywacją, dobrym słowem zwykłym. Moi drodzy, róbmy to wszystko, dzielmy się tym, a cały świat zmieni się i zacznie się to wszystko zmieniać, moi drodzy, od nas samych. Jeżeli my w środku się zmienimy, to cały świat na zewnątrz też się zmieni, bo wszystko jest połączone i takie, jakie my mamy nastawienie, jakie mamy w sobie emocje, uczucia, to takie też, moi drodzy, tym też emanujemy i to też do swojego życia przyciągamy. Także jeżeli chcemy zmiany, zacznijmy ją od siebie, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie i do następnego razu. Teraz już na pewno koniec.